Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Aktualnie w Lidlu można kupić m.in. piwa z Wysp Brytyjskich. Była o nich mowa w ostatnim wydaniu Piwnych Okazji. No to dzisiaj spróbujemy jednego z tych piw, które na papierze i na podstawie tych informacji, które gdzieś tam się pojawiają, wydaje się najlepszym, najbardziej interesującym z całego zestawu. Tak się też składa, że jest piwem najdroższym i być może to również nam coś mówi. Chodzi o piwo The Crafty Brewing Company Irish Pale Ale. Irish Pale Ale, dokładnie tak się ono nazywa. Jest to piwo uwarzone w Irlandii. Ma 4,5% alkoholu. Nie ma tutaj nigdzie informacji na temat ekstraktu, nie mamy też podanego pełnego składu, jest jedynie adnotacja, że piwo zawiera jęczmień. Jest natomiast opis, no i ten opis muszę przytoczyć, bo jest w nim jeden element, który mnie po prostu tutaj rozłożył na łopatki. Opis w języku polskim, w ogóle na samej etykiecie jest napisane wyraźnie, że dystrybutorem tego piwa w Polsce jest Lidl. Czyli ten opis, który się tutaj znalazł, wszystko na to wskazuje, jest dziełem Lidla. Co tutaj napisano? No, początek jest ok, bursztynowe piwo chmielone na zimno australijskim rodzajem chmielu Ella. Więc to już jest informacja pozytywna, dlatego że Ella jest fajnym chmielem. Jest szansa, że on tutaj się jakoś zaznaczy w tym piwie. Aromat kandyzowanej cytryny, sosny i mandarynki. Tak napisano. Goryczkę łagodzi delikatne nasycenie dwutlenkiem węgla oraz, uwaga, słodycz chmielu. Słodycz chmielu. Naprawdę napisali słodycz chmielu. <laughs> Ciężko to w ogóle komentować, słuchajcie. Słodycz chmielu. No dobra, słodycz chmielu. Tak jak mówiłem, 4,5% alkoholu. Piwo kosztowało 6,99 zł. W takiej cenie jest dostępne w Lidlu. Irish Pale Ale. Tak się prezentuje etykieta. Raz jeszcze rzut oka na nią. Kontra tutaj już Made by Lidl w dużej mierze. Tak to tutaj wygląda. Mamy także krawatkę. O, jest krawatka i jest również firmowy kapsel. Jest firmowy kapsel. Już przez butelkę widać, że piwo jest mocno zmętnione. Pływa w nim sporo takich drobinek, które wyglądają trochę na chmieliny, trochę wyglądają na jakiś osad inny, może białkowy, ale nie, na białkowy to za dużo. Wygląda jak chmieliny. Zobaczymy, co to jest. W tym momencie otwieramy piwo.
Piwo mamy otwarte, kapsel w stanie niemal nienaruszonym, gdzieś tam się minimalnie wgniótł, ale stawiał opór. Kapsel z gatunku pancernych. Co w aromacie z butelki? No, powiem Wam, że aromat z butelki jest optymistyczny, jest bardzo nowofalowy. Czuć wyraźnie taką nutę cytrusową przede wszystkim, lekko może tropikalną, ale cytrusową na pewno. I to jest taka cytrusowość słodka, taka cytrusowo-owocowa słodycz. Naprawdę fajny aromat z butelki. Zobaczymy, jak się piwo otworzy po przelaniu do szkła. Wygląda na to, że pieni się potężnie. Pisano o delikatnym nasyceniu dwutlenkiem węgla, ale sposób budowania się piany i jej wygląd sugeruje, że to nasycenie jednak może być dość wysokie. Jeśli chodzi o barwę, barwa złocista, bardzo wyraźne zmętnienie. To jest taki osad, on z butelki się wydawał taki troszkę chmielinowy, natomiast po przelaniu do szkła to jest po prostu taki osad, typowe zmętnienie niefiltrowanego jasnego piwa. Fakt, że ono jest niefiltrowane, to jest oczywiście duży plus, dlatego że to jest szansa na to, że jednak tutaj więcej fajnych rzeczy, także pochodzących od chmielu, się zachowało w tym piwie. Złota barwa, zmętnienie wyraźne, drobniutki osadzik praktycznie na całej powierzchni, że tak powiem, tego piwa się unosi. Piana. No piana jest brzydka generalnie. Nalała się bujnie, ale jest brzydka, jest poszarpana, taka mydlana trochę, sporo takich dużych pęcherzy, no więc piana tutaj na pewno nie jest mocnym punktem tego piwa. Co z tego, że jest bujna, skoro strukturę ma brzydką, więc o pianie tutaj nie będziemy się zbyt dużo rozwodzić. Tak, jest jej sporo, no ale strukturę ma nieciekawą. Zobaczymy, jak się dalej będzie zachowywać. Co w aromacie ze szkła. Nadal bardzo pozytywne wrażenie, bardzo wyraźnie nowofalowy chmiel, taki słodko-owocowy aromat, mocno podbity cytrusami. Bardzo słodki, taki słodko-owocowy, dojrzałe owoce, cytrusy, troszkę dojrzałe owoce tropikalne.
No naprawdę, miło wąchać, miło wąchać. Nie jest to może jakiś taki bardzo intensywny aromat chmielowy, ale w piwie kupowanym w Lidlu za 6,99 to naprawdę jest bardzo dobry aromat. Wyraźny, ciężko się przyczepić. Słodko-owocowy, słodko-owocowy i nowofalowy. Zatem próbujemy The Crafty Brewing Company Irish Pale Ale. Wasze zdrowie. Słuchajcie, bardzo przyzwoite piwo. Bardzo przyzwoite piwo, bardzo lekkie w odbiorze, z wyraźną, aczkolwiek bardzo krótką i dość łagodną goryczką, ale zdecydowanie w typie szlachetnym. Umiarkowana słodowość. Generalnie to piwo nie jest zbyt treściwe i to od razu czujemy. Ono już po pierwszym łyku stwarza wrażenie nieco wodnistego, ale jest bardzo lekkie, bardzo orzeźwiające. W ustach bardzo wyraźnie się zaznaczają akcenty chmielowe, sporo owoców, sporo właśnie takiej tropikalno-cytrusowej nuty, takiego perfumowania tutaj mamy trochę, czyli coś, co się pojawia właśnie w nowofalowych odmianach, czy to pacyficznych, czy to amerykańskich, czyli takie wrażenie takiej owocowej perfumowości. Tutaj to wszystko jest, w ustach to wyraźnie czujemy, więc za to kolejny duży plus. Nagazowanie. Piana wyglądała tak, jakby nagazowanie było mocne, intensywne, natomiast ono jest rzeczywiście niskie, łagodne. To powoduje, że piwo jest gładkie w odbiorze, czyli bardzo fajnie i też jakoś się to wpisuje, powiedzmy, no, w charakter takiego no, tradycyjnego piwa wyspiarskiego, chociaż to, co mamy tutaj, jest mocno nowofalowe. Na RateBeerze to piwo zostało sklasyfikowane jako American Pale Ale i myślę, że nie jest to zła klasyfikacja, z tego względu, że rzeczywiście w pierwszym odczuciu, w pierwszym wrażeniu postawilibyśmy chyba, że jest to jakaś wariacja na temat APA. No i faktycznie ja też takie odczucie mam, aczkolwiek wszystko wskazuje na to, że amerykańskiego chmielu tutaj nie mamy, ale może piwo było fermentowane US 05. Myślę, że jest to możliwe, dlatego że ma bardzo neutralny profil. Nie czujemy tutaj żadnych estrów, żadnych takich akcentów, które pojawiają się w ale'ach fermentowanych szczepami angielskimi. To jest taki właśnie neutralny profil, który dobrze pasuje do drożdży amerykańskich.
Słuchajcie, bardzo pozytywne zaskoczenie. Oceny wprawdzie rzeczywiście tego piwa, te, które gdzieś tam mi w internecie mignęły, nie były niskie generalnie, ale nie sądziłem, że będzie aż tak smacznie. Nie jest to piwo wybitne, nie jest to piwo, które cokolwiek urywa, ale jest to bardzo przyjemne ale z bardzo wyraźnym, jak na tę półkę cenową, akcentem nowofalowego chmielu. Naprawdę tutaj Ella się zaznaczyła bardzo fajnie. Retronosowo jeszcze więcej dojrzałych owoców tropikalnych, jeszcze więcej dojrzałych cytrusów. Naprawdę bardzo, bardzo fajne odczucie chmielowe. Piana się zredukowała do kożuszka. Aromat na duży plus. Ogólnie fajne, orzeźwiające, lekkie piwo, 4,5% alkoholu. Szkoda, że się latem nie pojawiło, wtedy kiedy było ciepło, bo myślę, że byłoby bardzo fajną propozycją właśnie na ciepły czas, ale generalnie jeżeli macie Lidla pod ręką i wolne środki w postaci 6,99, to myślę, że zdecydowanie <clears throat> warto sięgnąć po to piwo. Jest interesującą propozycją i chyba najbardziej wyrazistym smaku piwem wyspiarskim, jakie się do tej pory w Lidlu pojawiło. Przynajmniej ja nie kojarzę takiego, które byłoby bardziej wyraziste i bardziej nowofalowe w charakterze. To tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne za uwagę. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.